Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam, jaki prezent dostałam od firmy Birthday Box. Zaczynamy!
Wanna lose your mind here tonight.
Dobra, otwieramy paczkę. Wow, ale ładnie zapakowane, patrzcie! Ślicznie, ale ładny kolorek taki różowy. Dobra, co dalej? Delikatnie, żeby tego nie podrzeć. No, neonowo. Dobra, mam takie pianeczki. Wow, ale ładnie zapakowane wszystko. Dobra, najpierw mam coś opisane. Hip, hip, hurra, dziś są twoje urodziny. No nie dziś, ale ostatnio były. Sprawdź, jaki prezent przygotował dla ciebie Birthday Box. Tutaj mamy rozpisane wszystko, nie będę czytać, bo chcę mieć niespodziankę. Dobra, pierwsza rzecz. Co my tu mamy? Ale ładnie wszystko zapakowane. Wow. Co to jest? Się wezmę to opakowanie. I otwieramy. Uuu! Chyba to jest taki zapach do pokoju. Pomału otwieramy. To są takie patyczki, widzicie? Ja już wiem, co to będzie. Dobra. To jest szklane, więc muszę uważać. O, i mamy zapach. Patrzcie. Już wam mówię jaki. Odkręcę. A, to jest taka zatyczka. Wiecie co? O, teraz czuć. Ale to pięknie pachnie takimi kwiatami. A ja nie jestem w stanie wam powiedzieć jakimi. Takie... Kurde, nie wiem, ale to chyba jest napisane. Czekajcie. O, jest. Dyfuzor do aromatyzacji pomieszczeń marki STI. Nie wiem, czy czyta, ale chyba tak. I tu mamy: podaruj sobie odrobinę luksusu w swoim domu. Elegancki zestaw składa się ze szklanej karafki ze srebrnymi elementami, wypełnionej wysokiej jakości wyrafinowaną kompozycją zapachową, zapewniającą intensywność i trwałość oraz zestawu patyczków ratanowych. Produkt nawet dla najbardziej wymagających. Uwielbiamy. Bardzo ładnie pachnie, mi się podoba. Super, pierwsza rzecz. Powiem wam, że mega jestem zadowolona. Na pewno mi się przyda. Dobra. Odkładam na bok. I co mamy tu dalej? Ogólnie chciałam wam powiedzieć, że mam dla was taki rabat. Teraz mi się tak przypomniało, że macie od tego czasu, kiedy udostępniam ten film na YouTube, macie 3 dni, aby mieć promocję. Ogólnie zniżkę na cały asortyment Birthday Box, więc korzystajcie, bo jest warto. I dobra, co mam tu dalej? O, mamy tutaj taką Wiem, co to jest. Opaska na włosy Bunny Ears. Chroni włosy i odsłania twarz podczas mycia twarzy. Produkt wykonany z niezwykle miękkiego i przyjemnego w dotyku materiału. Wystarczy, że zawiążesz opaskę na czubku głowy, formując uszy króliczka. Aha, super, to mi się przyda. Właśnie miałam kupić. Ale już nie muszę wydawać pieniędzy, bo dostałam taką opaskę. Ja właśnie ciągle sobie robię maski, tego typu rzeczy. I przyda mi się na pewno. Super opaseczka, dziękuję bardzo. I kolejna rzecz. O! Okej, tutaj mamy bardzo ładnie zapakowaną bombonierkę. Mieszanka pralin czekoladowych. O, taką cunę. Ale ładne czekoladki. Patrzcie, nie będę tego otwierać, a to są usta. Serduszka, tego typu rzeczy. Prześlicznie wyglądają i na pewno ich nie zjem, bo będzie mi szkoda. Patrzcie, one są bardzo, bardzo, bardzo ładne. Uwielbiam takie rzeczy. Ale będzie mi szkoda ich zjeść, ale kiedyś na pewno się skuszę. Dobra, zapakuję ładnie. Włożę. Okej. Teraz kolejna rzecz. Co my tu mamy? Niech każdy dzień będzie tak wyjątkowy i niezapomniany. Świętuj z filiżanką pysznej herbaty. Twoje zdrówko. Wow, urodzinowa by Birthday Box. Urodzinowa herbata. Ale mega! Patrzcie. Pierwszy raz takie coś widzę w ogóle. Mega wykonane i w ogóle fajny pomysł. Składniki: herbata zielona, herbata czarna, plasterki truskawek, kwiat słonecznika, cukrowe konfetti, aromat. Wow! Mega, na pewno się dzisiaj napiję tej herbaty. Już się mogę doczekać. Ale super. Uwielbiam takie zapakowane rzeczy, tak jest jakby tak <laughs> nie świątecznie, tylko tak czuję swoją urodziny w tej chwili. <laughs> Chociaż miałam je tydzień temu, ale nadal je czuję. Okej, kolejna rzecz. Co to jest? Wow, ale śliczna. To jest, to było etui na karty marki Victoria's Secret. Jedyne w swoim rodzaju etui, które idealnie pomieści różnego typu karty czy pieniądze. W komplecie znajduje się także niewielki grzebień, dzięki któremu szybko odświeżysz fryzurę. Produkt światowej marki prosto z USA. Ale mega, patrzcie! Super, ale się cieszę. Tam od razu grzebień. Ja, mega mi się podoba. Przecudowny. Przecudowny. Na pewno. Właśnie teraz mam dużo kart. <laughs> Jeśli oglądaliście odcinek, gdzie otwierałam prezenty od moich znajomych, no to właśnie w tym odcinku dostałam mnóstwo kart. Więc przyda mi się na pewno. Bardzo ładne, dziękuję bardzo. W ogóle tak mi się przypomniało, że jeśli chcecie zakupić coś na tej stronie Birthday Box, no to macie linka w opisie, więc wpadajcie. I co mamy dalej?
Wow, ale śliczna! I zobaczcie, kosmetyczka marmurowa. Przecudowna, ja sobie dopiero kupiłam kosmetyczkę. Po co? Jak dostałam taką piękną, patrzcie. I przecudowna jest. W ogóle fajna w środku, taka żółta. I śliczna. Przeurocza. I tutaj mam właśnie marmurowa kosmetyczka. Nie możemy oderwać od niej wzroku. Połączenie marmurowego designu, no, <laughs> chyba, i elementów rose gold skradło nasze serce. Idealna nie tylko w urodzinowej podróży. Dokładnie, jest przecudowna. Mi się też bardzo podoba. Dziękuję. Dobra. Co jeszcze mamy? Dobra, mamy jeszcze... O, mam życzenia. O nie, nie, czekajcie, jeszcze coś jest. Później życzenia. O, co to mamy? To jest... Mam tu napisane... O, bransoletka z różowego złota marki Sotho. Nie umiem tego czytać, więc... Sotho, coś takiego? U? Bransoletka z różowego złota. Co? Wow. Dobra, otworzymy. Jestem ciekawa, jak wygląda. Ale ładna! Patrzcie! Cudowna jest! Ja, patrzcie, mamy taką bransoletkę. O, taką od mojego przyjaciela. Amelia, tak ma napisane. Będę miała teraz taką drugą. Tylko w sensie z jakąś gwiazdką. Ale śliczna jest. Uwielbiam bransoletki, w ogóle biżuterię. Więc idealnie dla mnie. Mega się cieszę. Dobra, cudowna paczka, naprawdę mega mi się podoba. I to jest koniec. I teraz tu mamy chyba... O, to mamy jeszcze social media. Birthday Box. Your Perfect Present, czyli twój idealny prezent. To mamy social media. Możecie wbijać. I teraz mamy życzenia urodzinowe. Cieszymy się, że możemy obdarować <laughs> Cię Birthday Boxem. Uważamy, że życie powinno być pełne okazji do świętowania, nawet jeśli akurat nie ma się urodzin w najbliższych dniach. Życzymy Ci, abyś zawsze była pełna pasji i zaangażowana, a sukcesy nieustanne dawały Ci motywację do twórczego działania i dzielenia się miłością z innymi. Spełniaj marzenia, śmiej się, zawsze bądź sobą i kochaj życie. Happy birthday, zespół Birthday Box. Dziękuję bardzo! Ale cudowne życzenia, takie proste serduszka. Naprawdę bardzo cudowne. Ogólnie mega mi się to trochę się zakręciłam, bo jestem podekscytowana. Ale ogólnie ta paczka jest bardzo świetna i Wam polecam. Mega, mega. Tutaj macie linka w opisie do stronki Birthday Box.
<sighs> Widać po mnie, że jestem bardzo ucieszona. No i w sumie ja już kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, no zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwonek, wpadajcie w moje social media, tutaj macie TikToka, a tutaj macie Instagrama. Pa, pa, do następnego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Łapeczki w górę, pa!
Wanna lose your mind here tonight. Take another drag, tell me what you like. Kiss my lips, raise your flag, we ignite.